Dobry, witam na dzisiejszym filmie oceniania walki Gohy z Nikitą. Na razie będzie wyciszone, po prostu nie chcę mieć y, głos, po prostu zbanowanego konta za prawa autorskie. Zostawcie lajka i suba pod tym filmem, <clears throat> będę bardzo wdzięczny. I od razu przejdziemy do walki, żeby nie marnować czasu, bo nie mam dzisiaj za dużo po prostu tego czasu. Muszę szybko nagrać ten film.
Bardzo znaczące.
No i zaczynamy.
Dobra. Ogólnie to już się chyba siedem dni temu odbyła walka, coś takiego. siedem albo sześć dni temu. I już wiem, że Goha wygrała. Znaczy chyba wszyscy wiedzą, że Goha wygrała. Ale jeszcze nie widziałem walki. Yy... <clears throat> Nawet shotów nie widziałem. Po prostu wiem, że Goha wygrała, tam koledzy z klasy mówili. No to dzisiaj będziemy oceniać. I przepraszam za mój mikrofon, ale mi się trochę rozwalił. I będzie trochę trzeszczał jak coś.
Przepraszam, w K jeden
O, już widać, że Goha tak podchodzi trochę na, na luzie, a ta Nikita tak trochę jakby no, profesjonalnie, a Goha na luzie.
właśnie pojedynek.
Widzimy, że te kocie ruchy, które prezentowała pani Gosia podczas media treningu, są również w walce.
O, zobaczymy. Mhm.
Nikita bardziej skupiona, <laughs> bardziej bierze to poważnie.
A przede
Natomiast
Ale jak tutaj to był unik.
O, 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 coś się dzieje. Ta Goha zaczęła atakować, Goha ruszyła do ataku.
I
i pani
O,
pani Gosia idzie do
Gosia.
dostała.
przodu.
O, ją znokautowała, padła. Ale, dosta ale dostała lewego na... Ale, ale dostała Nikita lewego na szczenę. No pięknie, pięknie, pięknie dostała.
Co to było? Liczenie na Nikicie, ale lewy.
Piękny knockout.
No właśnie.
To ja tylko powiem swoją teorię, może już jest za późno, ale ludzie, którzy są z lat siedemdziesiątych, spędzali całe życie na podwórku. Pani Gosia pół życia trenowała sporty i tak myślałem sobie, że przy tej różnicy wagi, jeżeli ona się naprawdę przygotowała, to może coś znaczyć.
No nie trafiła Loa.
I zobaczmy
Goha się zrage'owała.
ogromny underdog posyła swoją przeciwniczkę na deski.
<clears throat>
swoją ex-synową i znowu lewy i pani Gosia ma przewagę.
O. O, dostała, o, teraz ją docisnęła. O, dobrze, dobrze. No tutaj widać, że Goha się przygotowała, a nie jak Nikita. Znaczy tutaj nie tylko przygotowanie robi robotę, bo no Goha jest wyższa widać i cięższa, a Nikita jest w ogóle niższa ode mnie, że ja sam jestem niski. No to i Nikita też jest lżejsza dużo, na pewno, no to to, to robi dużą różnicę, nie?
Tutaj tłum, widownia oszalała.
No i słabsza przez to jest.
Ale widzimy, że pani Gosia jest bardzo zmęczona, Ferrari szaleje tam na dole. Natomiast mocno zmęczyła się pani Gosia, zostało trzydzieści sekund.
Tak, ale też widzimy po oczach Nikity, że tamta pewność siebie zmalała.
Przepraszam. Gardę.
Uważam, że im szybciej
O, pani Gosia w końcu gardę trzyma.
się skończy to starcie, tym lepiej dla wszystkich, szczególnie dla obu pań.
No teraz cała, cała sala kibicuje Goś, Gohy. Margaret, o, cała sala kibicuje Margaret.
A pani Gosia ma ogromny doping.
Tak, i pytałeś, dlaczego wychodzi jako druga. Właśnie dlatego.
No.
Nikita trafia, ale mam wrażenie, że te ciosy w ogóle nie ważą. Znowuż ciosy Margaret są dużo mocniejsze. A Nikita postanawia orbitować i Nikita przegrywa.
No. O, czekajcie, muszę teraz znowu wyciszyć, bo przecież prawa autorskie. Już mi raz kanał zbanowali za prawa autorskie, już nie chcę kolejny raz. To jeszcze możemy powtórki oglądnąć, jak to wyglądało. Tutaj o, dostała w łeb. No i tutaj ten knockout w szczękę. No to było piękne, no. No piękne, no. Teraz panią Gosię do U F C, panią Gosię do U F C. Gocha U F C będzie tego, kto tam? Tysona Fury'ego. Gocha versus Tyson Fury, zobaczymy, kto wygra. No. Dobra, tutaj trochę przyspieszę, bo tutaj jakieś nieważne rzeczy. O, druga runda. <coughs> No i teraz Nikita. Co to Nikita ją chce pogłaskać tą nogą, czy co to miało być? O, zapomniałem dźwięku włączyć, przepraszam, zapomniałem dźwięku złączy-, włączyć.
Ściga pani Gosia rywalkę.
Nie wiem, czy to jest mądre ścigać rywalkę, bo później będzie ciężko z kondycją, natomiast rundy trwają zaledwie dwie minuty.
No. No ona ją chciała pogłaskać tą nóżką.
Bardzo przestrzela Nikita, jakby kompletnie nie widziała pani Gosi.
Ale...
Ja myślę, że to są tak na odczepne właśnie, aby...
Trzy metry przed nią?
No właśnie, aby się nie zbliżała, żeby stworzyć taką zasłonę.
<laughs> Natomiast to pani Gosia wywiera presję.
No i powoli, powoli nogi pani Gosi zaczynają pracować.
No tak, trzy albo cztery nawet metry.
O.
To jest najbardziej abstrakcyjna walka, jaką przyszło mi
Nie no, ona chce tą nogą pogłaskać, ta Nikita chce pogłaskać Gochę po, po łbie tym, tą nogą, tak.
komentować, panie i panowie.
I te front kicki również są najbardziej abstrakcyjne, <laughs> jakie przyszło mi komentować.
Zdecydowanie, ale lewym trafia pani Gosia, Nikita ma dość!
O, o, dostała.
I
Oj!
Już knockout, to dopiero druga runda.
leży! Proszę nie dobijać!
Szybko poszło, tam tutaj krew widać, patrzcie, tutaj krew chyba widać.
Będzie liczenie.
Tak mi się wydaje, że to krew.
Zamroczona Nikita, ona nie może wstać!
No, nie może wstać.
Oj!
Gocha ją położyła szybciutko.
No chyba nie tego się spodziewała.
Nie wiem, czy tutaj nie ma jakiejś
A tak Nikita kozaczyła. Tak kozaczyła przed walką.
kontuzji. Nikita zemdlała po, po nokaucie po jednym ciosie z Moniki, od Moniki Laskowskiej.
Tak, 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 tak.
A więc mamy chyba już gotowy wynik.
Znaczy, jeżeli pani Małgorzata wygra tę walkę przez nokaut, po tym wszystkim, co się stało w mediach po ogłoszeniu tego starcia, po tym wszystkim, jak każdy ją skreślił, to naprawdę
No, wygrała już. Już łatwo wygrała. Co to jeszcze coś ciekawego jest, bo chyba tylko pożegnanie to.
A to jeszcze ten z pani Gosi trzeba.
Za zmianę trybu życia.
Aha, muzyka, dobra. Wiem, że dzisiaj na szybko, ale mam nadzieję, że się podobało. Czy no, wiadomo, nikomu się nie podobało, bo musiałem szybko zrobić film. Ale no, tutaj przepraszam za moje. <laughs> Dobra, y, pozdro i... O, film Konopa! Film Konopa! To jutro zrobię recenzję filmu Konopa jeszcze. To nara, dajcie, pamiętajcie o lajku, o subie.
I za
Żegnam.